Cześć, nazywam się Agnieszka Cykman, mam czterdzieści pięć lat i pracuję w hali Makro w Sosnowcu jako specjalista do spraw win. Pracuję tutaj od dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli prawie dwadzieścia sześć lat. Jestem makrowskim dinozaurem, ale jestem też M. Dziękuję bardzo za nominację, bo to cudowne uczucie, kiedy Twoja praca jest doceniona w ten sposób, ale najbardziej dziękuję za Wasze głosy, bo gdyby nie Wy, nie byłoby mnie jako M. Jestem osobą mega aktywną, więc po pracy najczęściej spotkacie mnie na spacerze z moim ukochanym psem Kazarem. Uwielbiam chodzić po górach, kocham polskie miasteczka z cudownymi ryneczkami, ale moją największą pasją są podróże po świecie.